Cześć, nazywam się Rafał Tomaszewski i wspólnie z redakcją portalu fintech kropka p l zapraszam do wysłuchania podcastu Sfintechowani. Jako pasjonaci branży FinTech zapraszamy do studia ludzi kluczowych dla rozwoju tego sektora. Przeprowadzamy z nim pogłębione rozmowy zarówno o luźnych kwestiach, jak i pogawędki na tematy bardziej skomplikowane. Zajmujemy się wszystkim tym, co w codziennym kontakcie z branżą finansową może umknąć uwadze odbiorców. Codzienne newsy związane z fintechami, bankami czy innowacjami technologicznymi przeczytacie na fintech kropka p l oraz na naszej facebookowej grupie Sfintechowani.
Dzień dobry Państwu, z tej strony Łukasz Piechowiak, fintech kropka p l. Dzisiaj w podcaście fintech kropka p l goszczę pana Daniela Zawilińskiego, dyrektora zarządzającego projektem Serwer S M S. Dzień dobry.
Dzień dobry panie Łukaszu, dzień dobry państwu.
A my będziemy mieli dzisiaj nietypowy temat rozmowy. Nietypowy o tyle, że niektórym się może wydawać prehistoryczny, bo jak zapytamy się jakichś młodych ludzi, takich naprawdę bardzo młodych, czym jest S M S, to skrótu to na pewno nie rozwiną, a większość może kojarzyć to jako rozwiązanie takiej wiadomości, jako coś archaicznego, kojarzące się z alertami pogodowymi, ale zaraz do tego też przejdziemy. Mój rozmówca ma kilka ciekawych informacji do przekazania fintechom. Otóż S M S-y ponoć są wciąż jednym z najskuteczniejszych narzędzi do marketingu, a dwa y, są też ponoć bezpieczne, ale to w dalszej części rozmowy, bo tradycyjnie zadam pytanie mojemu gościowi o to, co chciał robić, będąc młodym człowiekiem.
No to mnie pan zaskoczył, ale myślę, że kiedyś jak byłem w wieku szkolnym,
Proszę się nie wstydzić.
<laughs> to znaczy kiedyś moje zainteresowania jakby kręciły się wokół artystycznych rzeczy. To znaczy chciałem być grafikiem komputerowym, ale był też epizod związany z rapem. Chciałem być raperem po prostu.
O, rap. Krótkie formy, idealnie pasują do S M S-ów.
Tak, można tak powiedzieć.
No dobrze, to jak to się wszystko zaczęło z tym całym serwer S M S, bo jak już <laughs> ustaliliśmy, za, za młodu raczej nie sądził pan, że będzie rozwijać karierę w tym kierunku, więc co, co się wydarzyło, że jednak tutaj?
To znaczy ja myślę, że następstwem zainteresowań, zainteresowań związanych z artystycznymi elementami, czyli z grafiką, jest też marketing.
Jest też jakby kreatywne zarządzanie czymś. I tak chyba trochę to wyglądało u mnie, tak? Poprzez właśnie projekty graficzne, poprzez później elementy związane z marketingiem. Zaczęliśmy trochę interesować się też telekomunikacją i powstała firma, która, a raczej projekt, który na początku był zainicjowany przez kilka, kilka osób i jak na startup przystało, robiliśmy go po prostu w małym pomieszczeniu.
Ale nie w piwnicy.
Nie, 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 to był parter, to był, ale bardzo małe pomieszczenie. Nie mamy za wielu zdjęć z tego okresu, ale było bardzo sympatycznie.
A to chyba dlatego, że jeszcze nie było aparatu w telefonie chyba wtedy.
No, były, były jeszcze bardzo stare telefony, w których tak naprawdę jak zrobiło się zdjęcie, to, to były same kropki i kwadraty, piksele.
Ale też się zmieniło, musi pan przyznać, że bo z tego, co pan powiedział, to rzeczywiście historia waszej firmy zaczyna się w czasach przedsmartfonowych.
Tak.
Więc S M S też musiał przejść długą drogę, żeby się dostosować do, jakby nie było, bardzo zaawansowanych narzędzi, komputerów, które dzisiaj mamy, od mniej zaawansowanych narzędzi, które wtedy wydawało się, że S M S jest szczytem techniki dla nich.
To znaczy S M S będzie ewoluował, to na pewno, ale przez ten czas czy musiał się dostosować? Tak, w pewnym sensie tak, ale ogólnie jego prostota i jego taka skuteczność w kontekście takim komunikacyjnym niewiele ewoluowała do tej pory. To trochę jest też tak jak z Twitterem, dajmy na to, który też trzyma się swojej formy i tak samo S M S też trzyma się swojej formy dosyć mocno, chociaż są pewne plany i, i opcje, które będą rozszerzać ten kanał komunikacji, to na pewno.
Mówiąc o planach, ma pan oczywiście na myśli R C S-a pewnie, którego, który ponoć ma zastąpić S M S, czy tudzież S M S dwa zero ma się pojawić, ale to o tym za chwilkę, bo chyba warto zwrócić uwagę na to, że chociaż może i technologicznie S M S wciąż jest tym starym, dobrym S M S-em, ale zmieniły się przecież zasady komunikacji, bo kiedyś, e, kiedyś to było bardzo powszechne, ludzie wysyłali te S M S-y, płacili po kilkanaście czy kilkadziesiąt groszy za jedną taką wiadomość i też dużo ich wysyłali, a dzisiaj mają darmowe komunikatory.
No tak.
No prawie darmowe.
Tak, to znaczy to komunikator...
I gdzie to jest miejsce S M S-a?
E, miejsce S M S-a jest po prostu w powiadomieniu, w, w biznesie, w wysyłaniu takich informacji bardziej oficjalnych. Komunikatory to jest stricte komunikacja pomiędzy osobą i osobą.
I nam to nie przeszkadza, a nawet pomaga, że większość komunikacji jest po prostu w komunikatorach, ponieważ S M S-y w tym momencie są kanałem komunikacji, który jest uniwersalny, bezpieczny i przede wszystkim jest wolny, czyli nie jest nadmiernie wykorzystywany, tak jak teraz większość komunikacji jest po prostu w komunikatorach, to tutaj w S M S-ach jest przestrzeń na to, żeby przesyłać bardziej oficjalne i powiadomienia, czy to marketingowe, czy, czy stricte notyfikacyjne, a dzięki temu on jest po prostu coraz bardziej skuteczny akurat w komunikacji pomiędzy organizacją, firmą, a użytkownikiem końcowym, czyli tym klientem bądź odbiorcą, pracownikiem albo jakąś, jakąś osobą z jakiejś organizacji, bo on jest wykorzystywany w wielu miejscach, nie tylko w kontekście marketingowym, ale też w kontekście takim związanym z organizacją i powiadomieniem.
No dobrze. E, czyli możemy powiedzieć, że firma ma już długą historię, bo to jest siedemnaście lat na rynku i zapewne ma swoją ścieżkę od startupu do dużej firmy. Ile Państwo obecnie zatrudniacie osób?
Znaczy w samym projekcie serwer S M S jest kilkanaście osób, ale jesteśmy w dużo większej grupie, a może też trochę powiem o tym w ogóle, jak rozpoczęliśmy taką komercyjną działalność, bo to też jest dosyć istotne, bo na początku przez kilka lat nie mieliśmy takiego projektu typowo dostępnego dla wszystkich.
O.
Dopiero gdzieś około dwa tysiące szóstego roku wypuściliśmy tak naprawdę produkt, tak, który nazwaliśmy serwer S M S i on trwa do dzisiaj tak naprawdę. No i tutaj jakby ja osobiście akurat jestem w projekcie od, od prawie samego początku. Na początku też realizowaliśmy to trochę nie w stu procentach tylko i wyłącznie tym się zajmowaliśmy, ale gdzieś około dwa tysiące ósmego roku zajęliśmy się stricte tym projektem serwer S M S, serwer S M S i uruchomiliśmy marketing, sprzedaż, pojawili się nowi ludzie i nowi klienci, którzy pozwolili nam po prostu mocno rozwinąć się w tej, w tej branży. I po drodze oczywiście było wiele przygód, różne pożary w dosłownej, w do, dosłownie i w przenośni, ale to dzięki, dzięki temu właśnie ukształtowaliśmy się na taką dobrą organizację, która jest świadoma, jeśli chodzi o biznes i, i to, jak może pomagać klientom w tym, co, co może, w tym, co robimy w ogóle i, i to, co możemy zaproponować, jak, jak to wszystko, te, te rozwiązania i te, te nasze narzędzia, które udostępniamy, jak tak naprawdę możemy usprawnić komunikację naszych klientów, tak?
No dobrze, a czym się w zasadzie zajmuje serwer S M S? Bo to, że ma S M S w nazwie, oczywiście nam podpowiada, że chodzi o krótkie wiadomości tekstowe wysyłane na telefon, ale to jest spłycenie oczywiście przedmiotu państwa działalności, więc gdyby pan mógł naszym słuchaczom zaprezentować profil firmy i, i to, jakie państwo oferujecie produkty, to byłoby na pewno pomocne w dalszej części rozmowy. A mam trudne pytania.
Okej. <laughs> Postaram się odpowiedzieć jak najdokładniej. To znaczy tak, generalnie serwer S M S to jest projekt, który jest stricte SaaSowy, czyli taki dostępny w chmurze, gdzie można się zalogować przez przeglądarkę, można zintegrować swoje rozwiązanie i my jesteśmy, jakby udostępniamy rozwiązanie, które, dzięki któremu klient może masowo komunikować się ze swoimi klientami, albo w sposób zautomatyzowany, albo przez zalogowanie się do systemu i wysłanie po prostu takiego bulkowego, marketingowego S M S-a. I to jest narzędzie, które jest połączone z wszystkimi operatorami infrastrukturalnymi. My jesteśmy tym gwarantem takiej dywersyfikacji, jeśli chodzi o komunikację i, o, i, o, i jeśli chodzi o kwestie bezpieczeństwa też, przetwarzania danych. I to jest rozbudowane narzędzie, które tak naprawdę można uruchomić w każdej chwili, z każdego miejsca, wystarczy internet, przeglądarka i można ten system wykorzystywać w swojej firmie lub organizacji.
Nie chciałbym tego spłycić, ale yy, gdybyśmy mieli powiedzieć to w najprostszych, najprostszych słowach, najkrótszym zdaniu, to można powiedzieć, że państwa firma wysyła S M S-y do konsumentów w imieniu klienta.
Tak, no trochę.
Tak. Ale to jest oczywiście efekt, że konsument dostaje S M S. Po drodze się dzieje cała masa rzeczy.
No tak, bo, bo tutaj system można wykorzystywać na kilka sposobów. I mamy taką ideę, że klient może samodzielnie realizować swoje kampanie, czy to marketingowe, czy notyfikacyjne, czyli powiadomienia. I może zalogować się do, do rozwiązania, które przede wszystkim zarządza tymi wszystkimi wysyłkami, danymi, które są przetwarzane, a może też zintegrować własne oprogramowanie ze swoim systemem, tak? Czyli jeżeli ktoś, kto wykorzystuje jakiś C R M bądź jakiś system e-commerce'owy, chciałby, gdy, żeby przy określonych zdarzeniach były realizowane, wysyłane wiadomości S M S, no to dajemy taką możliwość integracji przez A P I lub S M P P i w bardzo prosty sposób można w momencie, kiedy zachodzi jakieś zdarzenie, które jest związane albo z marketingiem, albo z powiadomieniem, albo z jakimś marketingiem zarządczym, no po prostu wysłać S M S-a, tak? W bardzo prosty sposób. Jakby te wszystkie rzeczy, które udostępniamy, czy rozwiązania, które udostępniamy, no dają taką możliwość jakby sprawnego uzupełnienia różnego rodzaju procesów sprzedażowych i marketingowych.
Dobrze, to ja mam teraz takie przewrotne pytanie, bo mamy dwudziesty pierwszy wiek, S M S ma swoje lata, jest oczywiście wciąż popularnym narzędziem, ale też są inne komunikatory. Znam takich ludzi, którzy w ogóle S M S-ów, z S M S-ów nie korzystają, więc moje pytanie jest następujące. Czy S M S-y są sexy?
S M S sam w sobie nie jest sexy.
A to wiadomo, że to zależy od treści w S M S-ie, ale na razie zostawmy to.
E, to znaczy, zestawiając go ze takimi skomplikowanymi narzędziami, e, no S M S nie jest sexy na pierwszy rzut oka, ale każdy, kto zaczyna wykorzystywać S M S w swoim procesie sprzedaży czy powiadomienia, nie chce się z nim już w przyszłości po prostu rozstać.
A dlaczego?
Generalnie jeśli chodzi o S M S-y, to jeśli ktoś potrafi je dobrze wykorzystać, wpleść w odpowiedni sposób we wszystkie swoje procesy biznesowe, sprzedażowe, marketingowe, to jest to jedno z najskuteczniejszych rozwiązań, sposobów komunikacji w dzisiejszych czasach. Oczywiście nie można tego porównać bezpośrednio do systemów e-commerce'owych typu Google AdWords czy Ads już teraz. Nie jest to tak bezpośrednio mierzalne narzędzie, ale z naszego jakby feedbacku od klientów, z naszych badań, które też przeprowadzamy co jakiś czas, wynika, że tak naprawdę jeśli w odpowiednim momencie wykorzystujemy S M S-y, to i w kontekście marketingowym, i notyfikacyjnym, czyli jeśli chodzi o powiadomienia, on po prostu nie ma sobie równych, bo nawet w procesach takich stricte związanych z powiadomieniem, najpierw zazwyczaj na infolinii jest próba wykonania telefonu, później w drugiej kolejności pojawia się e-mail, a jeśli to wszystko przestaje być skuteczne, to tak naprawdę na samym końcu pojawia się S M S, który jednak dociera i w większości przypadków, bo aż dziewięćdziesiąt osiem procent osób, które otrzymują te S M S-y, jakby są...
Odczytują je.
Tak, odczytują je po prostu.
Wspomniał Pan o, o Google i ja, przygotowując się oczywiście do rozmowy z Panem, yy, przeczytałem, że Państwo nawiązali z Google jakąś ciekawą współpracę.
Tak, no tworzymy teraz tak zwany S M S dwa zero. On jest jeszcze w fazie beta testów w Polsce, ale udało nam się nawiązać bezpośrednią współpracę w ramach projektu Google Jibe R C S i no jesteśmy na ten moment jednym, jedynym partnerem w Polsce, który współpracuje w tym, w tym zakresie. To jest następca S M S-a, będzie polegał na tym, że w ramach klienta S M S-owego, który na ten moment obsługuje tylko i wyłącznie wiadomości tekstowe, będzie miał możliwość rozszerzenia tej funkcji, znaczy rozszerzy się funkcjonalność S M S-a tekstowego o dodatkowy content typu właśnie obrazki, wideo i tak dalej. I w Polsce w tym momencie już częściowo ten R C S funkcjonuje, ale tylko w, w zakresie komunikacji P dwa P, to znaczy tylko użytkownicy końcowi mogą między sobą wysyłać te, te wiadomości. Kilku operatorów polskich już uruchomiło taką możliwość. My jesteśmy w tej branży A dwa P, więc jakby realizujemy komunikację pomiędzy naszym systemem, czyli taką stricte marketingową, czyli automat dla, do użytkownika. I mamy już pierwsze takie wdrożenia z, z firmami, które będą chciały już jakby pokazać tą, tą możliwość komunikacji takiej pomiędzy użytkownikiem końcowym, a pomiędzy biznesem a, a użytkownikiem końcowym. I tam jest dużo więcej możliwości, jeśli chodzi o przekazywanie różnego rodzaju informacji, treści, kontentu i takiej interakcji. Ale to nie jest tak, że, że w tym momencie S M S będzie zastąpiony, ponieważ to będzie po prostu uzupełnienie i rozszerzenie funkcjonalności S M S-a. I przewagą tego będzie to, że tak naprawdę funkcjonalność różnego rodzaju komunikatorów pojawi się po prostu w kliencie S M S-owym. Jak tak najprościej chciałbym to jakoś opisać. I tam będzie dużo więcej możliwości, które w tym momencie mają tylko i wyłącznie komunikatory. I na dzień dzisiejszy można przetestować takiego R C S-a również na naszej stronie, bo udostępniliśmy już taką wersję A dwa P, którą można w otwarty sposób przetestować. Trzeba mieć oczywiście odpowiednią aplikację zainstalowaną, ale to wszystko jest na naszej stronie. Jakby ktoś był zainteresowany, to zachęcam. Można taką wersję testową zobaczyć, jak to wygląda.
Hmm. Brzmi to interesująco, bo rzeczywiście często spotykamy się ze stwierdzeniem, że R C S-y zastąpią S M S-y, a pan tutaj powiedział, że, że niekoniecznie, że to jest jakaś ewolucja. No ale co dalej? Jak pan przewiduje, jak się ten rynek będzie rozwijać?
Oczywiście jakby w samym kontekście komunikacji no jest dużo narzędzi, tak? Bo, bo jakby mm, mamy komunikatory typu WhatsApp, Viber, Messenger i tak dalej. Jeśli chodzi o samego R C S-a, to jeszcze trochę długa droga przed nami, żebyśmy mogli uruchomić go tak produkcyjnie. Ale w, myślę, że to jest kwestia tak naprawdę może kilku miesięcy, że, że, tak, że ta komunikacja A dwa P, czyli ta, która będzie możliwa w, do uruchomienia właśnie w firmie, pojawi się w S M S-ach i tak naprawdę myślę, że to jest pierwszy krok do tego, żeby większość osób ponownie korzystała z tego klienta S M S-owego tak naprawdę, bo w tym momencie on nie daje opcji takich jak komunikatory, ale to jest taki trochę restart dla tej, dla tego kanału komunikacji. Chociaż powiem szczerze, że na ten moment kanał komunikacji jest też tak skuteczny głównie dlatego, że nie ma za dużego obciążenia w kontekście komunikacji pomiędzy firmą a użytkownikiem końcowym, więc dla nas, z naszego punktu widzenia, to, że osoby prywatne komunikują się głównie przez komunikatory, jest w tym momencie nawet dodatkowym plusem, tak? Ponieważ ten kanał komunikacji domyślny, jakim jest S M S, jest po prostu wolny i ta notyfikacja i marketing działa lepiej, ponieważ to, że ktoś...
To nie jest trochę tak, wchodząc panu w słowo, że y, zaczynają klienci rozróżniać, że na Messengerze, WhatsAppie otrzymują wiadomości od znajomych, bliskich i tak dalej, a S M S staje się takim kanałem bardziej oficjalnym, gdzie otrzymujemy alerty na przykład z R C B, oferty reklamowe, jakieś przypomnienia, ważne wiadomości.
Trochę tak jest, bo to jest taki kanał do, do przesyłania oficjalnych informacji, notabene bardzo bezpieczny, bo w porównaniu z komunikatorami, no to tu jest trochę inne zasady, jakby inne zasady panują w, w komunikatorach, inne w S M S-ach. Co prawda pojawiają się takie akcje phishingowe, które e, można gdzieś tam zauważyć i przeczytać o nich, ale my się akurat ich nie boimy, bo my jesteśmy firmą, która robi to dobrze, która dba o to, żeby ten ruch był bardzo czysty i nie dopuszczamy takich właśnie akcji do, do komunikacji S M S, więc jakby dla nas ten sposób komunikacji jest jednym z najbezpieczniejszych i najbardziej uniwersalnych, ponieważ każdy ma do niego dostęp. I, no i w zasadzie tyle, tak? Jakby w kontekście samego S M S-a i jego jego bezpieczeństwa, tak?
Właśnie, bezpieczeństwo. Oczywiście nasz podcast nagrywamy w kontekście tego, co pa-, państwa firma mogłaby na przykład zaoferować fintechom, ewentualnie jak tworzyć ten ekosystem fintech. I myśląc o es em esach zawsze mam mm, taką obawę, że pojawiają się te ataki phishingowe, że to bezpieczeństwo dla klientów jest ważne i jak sobie z tym radzić, jak państwo mogą rozwinąć ten temat związany właśnie z cyberbezpieczeństwem i czy dla ogólnie fintechów es em esy powinny być w ogóle w centrum zainteresowania, bo spotykając się z wieloma ludźmi, raczej odnoszę wrażenie, że, że oni mogą sobie nie zdawać sprawy z tego, że ten kanał komunikacji jeszcze w ogóle istnieje i że on jest bezpieczny, o ile jest.
To znaczy powiem tak, czy powinien być w kręgu zainteresowania? Przede wszystkim jest, bo my współpracujemy z wieloma podmiotami, które wykorzystują kanał komunikacji S M S w swoich działaniach i wykorzystują go bardzo dobrze na wielu, w wielu momentach swojego procesu, czy to sprzedażowego i notyfikacyjnego i tak dalej. Ale jeśli chodzi o samo bezpieczeństwo, bo to jest teraz taki dosyć temat na topie, żeby być bezpiecznym w komunikacji S M S, to trzeba wybrać dobrego partnera, moim zdaniem. I oczywiście nie mówię, że tylko my jesteśmy najlepsi, bo jest, są też firmy, które robią to dobrze, ale na pewno trzeba uważać na firmy, które są na przykład niedoświadczone w kontekście rynku polskiego przede wszystkim. Tak? Jeżeli, jeżeli my jako polska firma akurat i działamy głównie na polskim rynku, chociaż wychodzimy teraz na rynek międzynarodowy, ale na rynku polskim jakby mamy swoje doświadczenia, wiemy jak to robić i jeżeli nie tylko tak naprawdę cena jest istotna, bo nie ukrywam, że cena ma duże znaczenie w, akurat w tej branży, to my jesteśmy w stanie dostarczyć rozwiązanie, które jest naprawdę bezpieczne. Tak? I mogę to powiedzieć z pełnym przekonaniem, że jako nieliczna firma z tej branży, no praktycznie ograniczamy phishing w stu procentach.
No dobrze, a powiedzmy, że jestem fintechem, takim początkującym, młodym fintechem, mam super rozwiązanie i chciałbym dotrzeć z nim do klientów i wpadnę na pomysł, że może wysłałbym im wiadomość es em esową.
ale jeszcze nie mam tych klientów, nie mam bazy. Czy mogę w takiej sytuacji na przykład do Państwa przyjść i powiedzieć, że y, chciałbym po prostu dotrzeć do określonej grupy klientów ze swoim produktem i, y, i go zareklamować?
To znaczy, to jest już w tym momencie wchodzimy w temat performance marketingu.
Mhm.
My jesteśmy dosyć dużą grupą, która działa w kilku obszarach i w takiej sytuacji poleciłbym jeden z naszych projektów. My jesteśmy, akurat jako serwer S M S, dostarczamy rozwiązanie do komunikacji, które można wykorzystać do marketingu na własnej bazie albo do zintegrowania w, w ramach swojego oprogramowania i, i, i jakby można wpleść nasze rozwiązanie w pewien już istniejący proces, tak? Nie polecałbym takiego bezpośredniego marketingu, że bierzemy bazę i wysyłamy do X osób. To, to nie tędy droga. Na własnej bazie, którą zbieramy, e, którą już mamy, jakieś, jakieś doświadczenia z tymi klientami, e, chcemy ich o czymś powiadomić, to jak najbardziej tak. Jeżeli chcemy pozyskać, to w tym momencie już e, odsyłam po prostu do innego projektu, ale takie rozwiązania też mamy w ramach grupy, w której jesteśmy.
Jak pan sądzi, czy za pięć lat S M S-y mm, będą popularniejsze, czy, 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 czy znikną już kompletnie?
Znaczy, takie pytania i głosy słyszeliśmy już.
To jest podchwytliwe pytanie.
Tak, takie pytania i głosy już słyszeliśmy piętnaście lat temu, dziesięć lat temu, pięć lat temu i słyszymy je dzisiaj.
Czyli odpowiedź jest jednoznaczna, nie, nie znikną S M S.
To znaczy nie jest to takie narzędzie, które jest na świeczniku w kontekście rozmów pomiędzy marketingowcami i tak dalej, ale jest to narzędzie jedne ze skuteczniejszych, bo jest proste przede wszystkim. I tak naprawdę już powiedziałem wcześniej, że ktoś, kto zaczyna korzystać z S M S-ów i wie, jak je wykorzystać, ma jakiś pomysł też na to, czasami my też podpowiadamy oczywiście na bazie jakichś przykładów rynkowych, to wtedy S M S jest naprawdę, okazuje się, że pomimo, że nie jest sexy, tak jak pan pytał na początku, to jego wyniki są sexy, tak? W kontekście konwersji, w kontekście skuteczności dotarcia do osób, które chcemy o czymś powiadomić, którym chcemy przekazać jakąś informację. To w tym kontekście S M S-y są bardzo intensywnie wykorzystywane i myślę, że będą jeszcze bardzo długo.
Dziękuję panu uprzejmie za w sumie fajne stwierdzenie, bo jak inaczej powiedzieć, że chociaż S M S-y nie wydają się być sexy, to ich wyniki są właśnie takie. Moim gościem w podcaście Fintek kropka p l, gdzie wyjątkowo w zasadzie rozmawialiśmy o, o czymś, o czym fintechy często zapominają, był pan Daniel Zawiliński, dyrektor zarządzający projektem Serwer, Serwer S M S. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A ja zapraszam Państwa na kolejny podcast, w którym też będziemy odkrywać praktyczne strony prowadzenia biznesu fintech w Polsce.